Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam kilka fajnych gadżetów, dzięki którym będziemy mogli sobie zrobić naprawdę fajne domowe spa. Część rzeczy jest z Polski, część jest z zagranicy. Mam nadzieję, że to fajnie jakoś połączymy. I właśnie dzięki tym kilku rzeczom myślę, że w fajny sposób urozmaicimy sobie taki właśnie dzień tylko i wyłącznie dla nas, dla naszej urody i dla naszego dobrego samopoczucia. Tak więc przejdźmy do pokazywania i zrobimy z tego troszeczkę takie małe gadżetowo. Po kolei Wam będę pokazywała rzeczy, yy, które myślę, że będą fajne. No i zobaczcie sami, co dla Was przygotowałam.
Zacznijmy od polerki do paznokci, która jest zasilana na baterię. Akurat ja jej nie będę na sobie testować na tym filmie, bo dopiero co zrobiłam paznokcie, ale na pewno przetestuję ją z Wami na innym filmie. Możemy ustawić prędkość obrotów, a nawet ich kierunek. Do tego jest to na tyle fajne rozwiązanie, że aż mam ochotę wypolerować płytkę moich paznokci, a tej czynności naprawdę bardzo nie lubię. Dalej Was nie zaskoczę, bo użyjemy ręcznika, który już Wam pokazywałam na jednym z China Postów. W ramach naszego domowego spa zadbajmy o nasze włosy, najlepiej nałóżmy na nie naszą ulubioną odżywkę, pozostawmy ją na głowie na dłuższą chwilę i zwińmy włosy właśnie w tego typu ręcznik. Teraz przejdźmy do czegoś, co skradło moje serce. Jest to pilling kawowy Body Boom. Naprawdę się w nim zakochałam i nie sądziłam, że kiedykolwiek polubię peelingi, bo serio za nimi nie przepadałam. Zacznijmy od tego, że z zewnątrz wyglądają przecudownie, uroczo i bardzo elegancko. Jest dostępnych kilka zapachów takich jak mango, kokos, banan i oczywiście podstawowy zapach kawy. Dostajemy wszystko zapakowane w papierową torbę, gdzie mamy sam produkt, łyżeczkę oraz informację, w czym nam Body Boom ma pomóc. A mianowicie w zwalczaniu celulitu i rozstępów, by złuszczyć i oczyścić skórę, nawilżyć ją i wygładzić oraz pomóc nam w jej regeneracji. Body Boom możemy dodać do naszej kąpieli dwa trzy razy w tygodniu, wcierać okrągłymi ruchami i pozostawić na skórze na pięć do dziesięciu minut, a następnie spłukać. Obiecuję Wam, że się nie zawiedziecie, bo to, co się stało z moją skórą po kilku stosowaniach, jest niesamowite. Jest jędrna, nawilżona i aż sprężysta, a nie pamiętam, bym kiedykolwiek taką miała. A do tego my i cała łazienka pachnie najpyszniej, jak się tylko da. Po tych cudownych chwilach w wannie możemy zmyć odżywkę, a następnie włosy zawinąć w wałki. Ja mam akurat takie, które są niesamowicie urocze, bo w kształcie truskawek. Myślę, że świetnie nadadzą się na zakręcenie końcówek włosów i nadać im trochę innego kształtu. Gdy już mamy włosy przygotowane do kręcenia, to przydałoby się zadbać o usta. Zamówiłam sobie jednorazowe silikonowe nakładki z kolagenem. Wystarczy je wypakować, nałożyć i pozostawić na kilka minut i zawsze ich używam, gdy tylko coś złego dzieje się z moimi ustami i naprawdę bardzo często mnie ratują.
Okej, tak więc to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeśli któraś z tych rzeczy Wam się podoba, to zostawię Wam do wszystkiego linki podane w opisie lub też nazwy. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem, żebym wiedziała, że chcecie kolejne tego typu filmy. Napiszcie w komentarzu, co Wam się najbardziej podobało i Co najbardziej Was zaskoczyło. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, ponieważ dalej tworzymy naszą jedną wspaniałą rodzinkę. Wpadajcie na Facebooka, Instagrama, Snapa, grupę i wszystko inne, co jest podane w opisie. No i to chyba tyle, tak więc widzimy się w kolejnych odcinkach i pa pa!